I pewnie również wielu z Was zastanawia się, dlaczego razi mnie jakieś dziwne światło. Siemano, kolejny piękny dzień w Boliwii. Przed przyjazdem do Ameryki Południowej na mojej bucket liście jednym z ważniejszych punktów było nauczenie się języka hiszpańskiego i dzisiaj właśnie postanowiłem zapisać się na prywatne lekcje języka, żeby podszkolić troszkę, ponieważ wcześniej coś tam, można powiedzieć, dukałem po hiszpańsku, potrafiłem się dogadać w niektórych kwestiach, ale oczywiście ee, moje ambicje, moje ambicje nie pozwalają mi, ee, że tak powiem, zakończyć na tym. Siemano, hej, <laughs> hej youtuber, mówią czorty. Słuchajcie, moje ambicje, ee, kurwa, no rozproszył mnie gnój. <laughs> Ogólnie moja motywacja jest na tyle silna i postanowiłem nauczyć się hiszpańskiego na naprawdę yy, dobrym poziomie. Zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj i jutro przez trzy godziny będę intensywnie szlifował język, następnie yy, będę przemieszczał się do kolejnych miejscowości yy, i w kolejnych miejscowościach również będę starał się zaczerpnąć troszkę wiedzy, moi drodzy. Zatem pamiętajcie, podróżowanie to nie tylko zwiedzanie pięknych miejsc, to także nauka. Lecimy na lekcję. Istotą nauki każdego języka jest jego zrozumienie. Musimy tak przestawić głowę, aby myśleć w danym języku. Concha la madre puta la wea, me siento como la mierda. Słuchajcie, jestem chory. Dzisiejszy dzień nie należy do najprzyjemniejszych, że tak powiem. Obudziłem się chory wczoraj również. Nie było zbyt ciekawie, udałem się do mm, apteki, aby nabyć jakieś tam lokalne leki na zatrucie pokarmowe. Pewnie wielu z Was zastanawia się, co można robić w hostelu, kiedy jest się chorym. I pewnie również wielu z Was zastanawia się, dlaczego razi mnie jakieś dziwne światło. Już Wam odpowiadam, moi drodzy. Jest to światło mojego telefonu, ponieważ właśnie przez, przed chwilą wyłączyli nam prąd w hostelu, najprawdopodobniej na całej ulicy. Ja czuję się nadal kiepsko.
Takie życie. Jeżeli chodzi o ten hostel, jest to e, hostel dość specyficzny. Czuję się w nim dobrze, ale jest to przy okazji hostel imprezowy. No, najbardziej imprezowy hostel w całym mieście Sucre. A co to oznacza? Zobaczcie sami. Jeżeli chodzi o chorobę, mam zatrucie pokarmowe, na dobrą sprawę nawet nie wiem, czym się strułem, jadłem ramen, yy, jadłem yy, kuchnię meksykańską, najprawdopodobniej z tego, co się dowiedziałem, to yy, właśnie burrito tutaj właśnie w Sucre nie jest najlepszą opcją, ponieważ łatwo można się, yy, można powiedzieć, zajechać, złapać jakąś bakterię. Jest niefajnie, na dobrą sprawę cały czas siedzę w hostelu, ponieważ cały czas, moi drodzy, <laughs> są problemy żołądkowe. Jem yy, węgiel, zobaczcie, zielona yy, woda, czyli elektrolity. Do najsmaczniejszych to yy, nie należy, ale oczywiście trzeba wszystko uzupełniać. Oprócz tego duża trzylitrowa butelka wody cały czas. Trzeba się nawadniać. I moim zdaniem teraz bardzo ważna informacja dla Was, jeżeli kiedykolwiek będziecie chorzy w podróży. Jeżeli chodzi o chorobę, to jest to rzecz, którą trzeba zaakceptować na dobrą sprawę, nie wolno z tym walczyć. Wiem, że to zabrzmi teraz yy, dziwnie. Oczywiście bierzemy leki, staramy się wyzdrowić, ale nie wolno yy, gonić. Ja trzy dni temu miałem być w miejscowości La Paz, ale oczywiście, yy, tak jak mówię, nie walczymy z tym. Yy, Kurczę, to nie jest fajne, autobus dwunastogodzinny z problem, problemami yy, żołądkowymi. Poza tym w miejscowości La Paz jest jakieś dziesięć stopni mniej niż tutaj w miejscowości Sucre, więc doszedłem do wniosku, że lepiej się tutaj kurować. I bardzo ważną rzeczą, którą ja zawsze praktykuję, to jest, Ola, yy, nie bukowanie niczego nawet na dzień do przodu. Często jest tak, że dopiero dojeżdżam do danego mia- miasta i dopiero bukuję, bo często jest tak, że mm, no, nawet się nie da dojechać do, do danego miasta. Mam tu na myśli, że Jesteśmy w podróży, na przykład teraz w Ameryce Południowej yy, często są problemy z busami, na przykład w połowie drogi te busy mogą nam się rozsypać, możemy nie dojechać do danego miasta, yy, przepadnie nam rezerwacja, cokolwiek, lub tak jak teraz, po prostu jestem chory. Jeżeli zabukowałbym nocleg na kilka dni w La Paz, po prostu by mi to przepadło, więc doszedłem do wniosku, że dopiero jeżeli dojadę do miejscowości La Paz, dopiero wszystko zabukuję. A jeszcze taka ciekawostka, bukuję rzeczy tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli sprawdzając dostępność na powiedzmy bookingu, hostele bardzo szybko znikają, powiedzmy dwa lub trzy, które miałem na oku, są już zajęte i ceny rosną, wtedy warto zabukować, a jeżeli nic się nie dzieje i nic was nie goni, na dobrą sprawę bukowanie nie jest najważniejszą rzeczą. Ja nawet tutaj w Ameryce Południowej w ogóle nic nie bukuję, tylko po prostu oznaczam sobie dany hostel na mapie offline, ten, który znalazłem na bookingu. Wchodzę, pytam się o dostępność i zazwyczaj jest o wiele taniej. Kolejną rzeczą, którą robię podczas, można powiedzieć, choroby, jeżeli tak jak dzisiaj czuję się w miarę ok, uczę się języka hiszpańskiego, montuję cały czas filmy, ale niestety wczoraj i przedwczoraj było naprawdę kiepsko. Leżałem cały dzień w, w łóżku pod kołdrą, telepałem się, było zimno, przyjmowałem leki, nie było za fajnie, nawet nie myślałem o tym, żeby poruszać się dalej gdziekolwiek do La Paz. Tak jak wspominałem, tam jest dziesięć stopni mniej, więc naprawdę nie ma co świrować. Oczywiście tutaj nie mylcie podróżowania i wakacji. Jeżeli macie zabukowane hostele na wakacjach, macie loty, cokolwiek, to jest jak najbardziej zrozumiałe. A jeżeli tak jak ja macie powiedzmy trzy, cztery, pięć miesięcy w podróży, naprawdę uspokójcie się, posiedźcie yy, na dupie w jednym miejscu, cokolwiek. Naprawdę dzisiaj chciałem coś wyjść, pozwiedzać, ale się nie da, a naprawdę jest w tym mieście co zwiedzać, zobaczcie sami.
Myślę, że ten odcinek można potraktować spokojnie jako taki delikatny, mały poradnik, jak sobie radzić z chorobą w podróży. Ja oczywiście zawsze udaję się do e, lokalnej apteki, ponieważ często te nasze leki europejskie niekoniecznie e, powiedzmy nam pomagają. Ja brałem tu jakieś e, stoperany i takie inne loperamidy, czy jak to tam się nazywa, na powiedzmy problemy żołądkowe, ale niekoniecznie pomagało. Te lokalne, e, można powiedzieć, dają radę. Dzisiaj już się czuję lepiej, jest trzeci dzień e, choroby. Jeszcze chciałbym tu wspomnieć o tych imprezach w hotelu. E, no tak trafiłem, że choroba wypadła na piątek i sobotę, kiedy, e, kiedy są największe imprezy, ale jedynym plusem, można powiedzieć, tego mojego powiedzmy hostelu, pokoju e, jest to, że najpierw wchodzimy do pierwszego pokoju, następnie, żeby dostać jakby aby dostać się do mojego pokoju, musimy wejść najpierw do pokoju numer jeden, dopiero później jest mój drugi pokój, więc tak głośno nie jest. Zakładam, moi drodzy, e, zatyczki, e, zatyczki do uszu, jest lepiej, nie ma tragedii. Dzisiaj ostatnia e, noc w tym hostelu, dzisiaj jest bez imprezy, powinno już być spoko, więc trzymajcie kciuki, abym się wyspał, później będę się kierował do kolejnej miejscowości. I to by było chyba na tyle. Dzisiejszy taki odcinek mocno przegadany, tak jak wam mówiłem, choroba w podróży nie jest yy, fajną rzeczą, ale warto o tym wspomnieć, bo dużo ludzi myśli, że zawsze jedziemy, jest zajebiście kolorowo i w ogóle. No i ja z tego miejsca się z wami żegnam. Nie muszę wam chyba mówić o subskrypcjach, lajkach i tego innych rzeczach, ponieważ YouTube popsuł strasznie algorytmy. Jest mi przykro. Trzymajcie kciuki, żeby było jak najlepiej, żebym się yy, wykurował. Oczywiście nie życzę nikomu choroby w podróży. Niefajna rzecz, moi drodzy. Trzymajcie się, pozdrawiam. Dużo zdrówka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.